Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu.
Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu.
Chcielibyśmy Was zaprosić na lotny festiwal piwa w Warszawie. Pierwszy lotny festiwal w Warszawie.
Tak jest, dokładnie pierwszy warszawski lotny festiwal piwa. Zachęcamy do szukania nas na Facebooku. No wydarzenie wielkie, chyba największy festiwal piwa w Warszawie, tak nam się wydaje. No mam nadzieję, że również może nie najlepszy, ale że bardzo dobry. Chcemy wyjść do ludzi, chcemy pokazać Wam, że craft może być wszędzie. Dużo atrakcji, bo tak, no może ja zacznę od piwa. Ponad 30 wystawców, liczę na to, że między 300 a 500 piw. Będą premiery, będą sztosy, będzie też dużo lekkich piw na lato.
Tak, będzie też strefa food trucków, to zawsze towarzyszy naszym lotnym festiwalom. Z tego co pamiętam, to około 18 food trucków będzie razem z nami. Będzie też całkiem spora scena, na której dnia pierwszego, czyli w piątek, usłyszymy DJ-a.
Też nie pamiętam nazwy, bo na każdym festiwalu mamy innego DJ-a, ale będzie zespół Blackberry Brothers w sobotę.
Tak. Tak, i to będzie w sobotę, dokładnie.
Tak jest. No i oprócz tego jeszcze oczywiście scena również od strony piwnej. Będą wykłady merytoryczne, będą wywiady z blogerami, z piwowarami, panele dyskusyjne, panele degustacyjne, czyli standardowo to, co podczas festiwali, kiedy my jesteśmy.
Dokładnie tak. Pogoda zapowiada się wyśmienicie. Browary szykują bardzo zimne piwko, także no nie pozostaje nam nic innego jak zaprosić, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chcemy Wam powiedzieć.
Tak jest.
Może dam Tobie ten laur.
Okej, jest aplikacja, tak jak na Wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa, tak i tutaj macie dostęp do aplikacji. Aplikacja nazywa się Piwny Klub, tak naprawdę jest to pierwszy festiwal, no drugi festiwal, bo startowaliśmy od WFDP, na którym będziecie mogli głosować na piwo, wybrać, poszukać swojego piwa, posortować po odpowiednich parametrach, na przykład IBU, alkohol, nazwa. Będziecie mogli również zobaczyć listę wystawców, mapkę, no zajrzyjcie na Google Play, ściągnijcie sobie apkę. Obecnie dostępna jest na Android. Będziemy pracować nad wersją na jabłuszko, obiecujemy to, na jabłuszko obiecujemy to. No, w tej chwili startujemy z Androidem i naprawdę liczymy na Was. Najważniejsze głosowanie na piwo festiwalowe. To znaczy ocena każdego piwa od 1 do 5.
Dokładnie tak.
Potem my to wszystko zbierzemy i w niedzielę ogłosimy Wam, które piwo było Waszym zdaniem najlepsze podczas festiwalu.
W niedzielę o 17 ogłoszenie wyników, wręczenie nagród. Liczymy na to, że będziecie dużo klikać w aplikację. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak jest, no serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że będzie tak jak myślimy, bo mocno się denerwujemy przed tym wielkim wydarzeniem. Do zobaczenia. Aha, no i będziemy my. Będzie live stream, obserwujcie nas również na Facebooku, będziemy co jakiś czas umieszczać informacje.
Zapomniałeś powiedzieć, co pijemy.
A, słuchajcie, no właśnie, deserek, no nie deserek, ale piwo domowe naszego kolegi Jacka Woźnego. Jacku, serdecznie Cię pozdrawiamy. American Bitter jest to chyba jego pierwsze piwo domowe. Ja czuję się dumny z siebie, bo to ja zachęciłem go do tego, żeby to robił.
I pożyczyłeś mu gar.
Tak jest. <laughs> Pozdrawiam Cię, Jacku, całą Twoją rodzinę.
<laughs>
Nie będziemy oceniać tego piwa. Pachnie nieźle, choć trochę zbożowo. Dobra, mieliśmy nie oceniać, to nie będziemy.
Miałeś nie oceniać.
<laughs> Wypijemy za chwilę i potem podzielimy się tym, czy nam smakowało. Tyle.
Pierwszy warszawski lotny festiwal piwa. Kiedy?
Piątek, sobota, niedziela.
Ten piątek, ta sobota i ta niedziela. Aha, godzina otwarcia, myślę, że to się może przydać.
Dokładnie.
Piątek 15:23, sobota 12:23, niedziela 12:20. Oczywiście z jakąś tam tolerancją w jedną, w drugą stronę. Jak ktoś szybciej później przyjdzie, to chyba nic się nie stanie.
Oczywiście. No chyba że wypijecie wszystko.
Oby tak było, ale myślę, że są browary też z Warszawy, więc wszystkiego na pewno nie wypijecie, bo dowiozę.
Nie, no piwa nie zabraknie, obiecujemy.
<laughs> Tak jest. Dobrze, tyle. Do zobaczenia w takim razie w ten weekend. No i cześć.
Trzymajcie się.